Choinka bożonarodzeniowa, świąteczna opowieść o prosiaczku Pimpku. Choinka bożonarodzeniowa. W małej, zasypanej śniegiem wiosce, ukrytej pomiędzy wysokimi świerkami, mieszkał sobie wesoły prosiaczek Pimpek. Był różowy jak poranna chmurka, okrąglutki jak bombka i zawsze miał na pyszczku szeroki, uśmiechnięty ryjek. Pimpek najbardziej na świecie kochał dwie rzeczy: marzyć i pierniczki, które piekła jego mama. Zbliżały się święta Bożego Narodzenia. Cała wioska szykowała się do Wigilii. Ptaszki dekorowały gałęzie czerwonymi jarzębinami, zajączki sklejały choinkowe łańcuchy z kolorowego papieru, a jerzykowie polerowali maleńkie szyszki na ozdoby. Tylko Pimpek chodził zamyślony. Co się stało, Pimpku? Zapytała mama, mieszając w wielkiej misie piernikowe ciasto. Prosiaczek westchnął. Chciałbym dać wszystkim z naszej wioski jakiś wyjątkowy, prawdziwie świąteczny prezent, ale nie wiem jaki. Mama uśmiechnęła się ciepło. Najpiękniejsze prezenty nie zawsze kupuje się w sklepie. Czasem wystarczy odrobina serca. Pimpek postanowił, że znajdzie ten niezwykły prezent, choćby musiał przeszukać cały świat. I tak, pewnego ośnieżonego popołudnia, wyruszył w drogę. Płatek śniegu, spotkanie z mroźnym zefirkiem. Pierwszym, kogo spotkał, był mroźny zefirek, maleńki, niebieski wiaterek, który kręcił piruety nad drogą. Dokąd pędzisz, Pimpku? Zapytał, wirując wokół jego uszek. Szukam świątecznego prezentu dla wszystkich moich przyjaciół. Zefirek zastanowił się chwilę, po czym dmuchnął lekko w niebo. Nad lasem rozbłysły miliony iskrzących śnieżynek. Mogę dać ci odrobinę zimowej magii, zawołał. Pimpek podziękował, złapał w łapki garstkę skrzącego się śniegu i ruszył dalej. Gwiazdki wizyta u Srebrnej Sowy. Gdy zapadł zmrok, Pimpek dotarł do starego drzewa, na którym mieszkała Srebrna Sowa, najmądrzejsze stworzenie w całej okolicy. Witaj, Pimpku, powiedziała, przysiadając na gałęzi. Widzę, że masz w sercu ważną misję. Prosiaczek opowiedział jej o poszukiwaniu prezentu. Sowa zamrugała. Dam ci coś, czego nie widać, ale każdy to poczuje, szepnęła, dotykając jego serduszka skrzydłem. Okruszek dobroci. Kiedy go podzielisz z innymi, urośnie. Pimpek zbladł z zachwytu. Dziękuję, pani Sowo. Zapakowany prezent, zgubiony worek Mikołaja. Następnego ranka Pimpek dotarł na skraj lasu. I wtedy zobaczył wielki czerwony worek leżący w śniegu. To przecież worek świętego Mikołaja. Pisnął z wrażenia. Worek był otwarty, a spod śniegu wystawała kartka. Zgubiłem worek podczas burzy śnieżnej. Jeśli go znajdziesz, proszę odnieś mi go na biegun północny. Mikołaj. Pimpek dobrze wiedział, że taka wyprawa jest długa i trudna, ale serduszko mówiło mu, że musi pomóc. Wziął worek, założył na plecy i ruszył przed siebie. Na szczęście po chwili przed nim pojawiło się coś czerwonego i mocno zdyszanego.
To nie kto inny, tylko sam święty Mikołaj. Mój worek, wykrzyknął. Pimpku, uratowałeś święta. Prosiaczek zarumienił się cały. Chciałem tylko pomóc. Mikołaj poklepał go po łopatce. Właśnie takim sercem robi się najwspanialsze prezenty. Ale widzę, że i ty czegoś szukasz. Pimpek opowiedział o marzeniu, by obdarować całą wioskę. Mikołaj uśmiechnął się łagodnie. Dałeś mi coś cenniejszego niż złoto, dobroć. A dobroć to prezent, który wraca. Po czym wyjął ze swojego worka maleńką, błyszczącą gwiazdę. To gwiazdka ciepłych myśli. Powieś ją na wiosennej choince, a wypełni serca wszystkich radością. Święty Mikołaj wigilijny cud. Kiedy Pimpek wrócił do wioski, wszyscy byli już gotowi na Wigilię. Na środku stała wielka choinka, ale brakowało na jej szczycie ozdoby. Pimpek wspiął się na drabinkę i umieścił tam otrzymaną od Mikołaja gwiazdkę. W tej samej chwili cała wioska rozświetliła się złotym blaskiem, śnieg zaiskrzył jak miliony kryształków, a wszyscy mieszkańcy poczuli w sercu ciepło, którego nie da się opisać słowami. Zajączki się przytuliły, jeżyki uśmiechały się szeroko, ptaszki zaczęły śpiewać świąteczną melodię. Pimpku, powiedziała mama, ocierając łzę wzruszenia, to najpiękniejszy prezent, jaki mogliśmy dostać. A prosiaczek tylko się zawstydził i chrząknął cichutko. Tego wieczoru przy wigilijnym stole wszyscy zgodnie stwierdzili, że magia świąt istnieje naprawdę, trzeba ją tylko znaleźć w sercu, tak jak zrobił to mały prosiaczek Pimpek. I od tamtej pory, co roku, gwiazdka na choince świeciła w wiosce trochę jaśniej.